Chciałbym w tym filmie pokazać, jak wykonać taką klatkę dla królika. Klatka ma metr szerokości. Może otworzę od razu, jak ona tam wygląda w środku. pięćdziesiąt w środku oczywiście głębokości i osiemdziesiąt wysokości. osiemdziesiąt jest z nogami, tak to będzie miała klatka sama pięćdziesiąt. Co chcę jeszcze powiedzieć i pokazać, będzie podnoszony dach w ten sposób właśnie, żeby łatwiej było nam tą klatkę oczyścić, zaglądać do królików i tak dalej, i tak dalej, żeby łatwiej było nam ją po prostu oporządzić. Bo drzwiczki, jak widzicie, są małe, dlatego że robiłem więcej miejsca zamkniętego, żeby jednak w zimę im nie wiało tyle, co tych drzwiczek, to w zupełności wystarczą tego światła. Także zapraszam do filmu. Wszystko po kolei pokażę, jak taką klateczkę wykonać. Zaczynamy od ściany przedniej. Są słupki, słupki już wcześniej pokazywałem w innych swoich filmach, jak my je wykonujemy. I teraz będziemy klateczkę robić. osiemdziesiąt centymetrów wysokości ma cała ta noga. Klatka sama będzie miała pięćdziesiąt centymetrów. I teraz, żeby mniej więcej, o tak, tak mniej więcej to będzie wyglądało, mocujemy piątkę na górze, żeby tam nie zasłaniała nam dużo tego światła. Na dole zawsze daję szerszą deskę, tu, tu dziesiątkę, po to tylko, żeby zmieścić i podłogę za tą deskę skryć, a jednocześnie, żeby nam się nie wysypywała, wysypywała słoma, ten obornik, który tam się po prostu będzie zbierał, to żeby nam z klatki nie wypadał. Stąd robię troszeczkę głębszą. Przedzielamy na pół, dlatego że ja potrzebuję zrobić drzwiczki z jednej strony, z drugiej strony deskami to wszystko zakryjemy, żeby po prostu w zimę nie wiało. Będę miał jedynie drzwiczki. No, układamy już te dechy. O, tak właśnie to ma wyglądać. Tu będą drzwiczki, jak wcześniej powiedziałem, także mocujemy już to. Przód będziemy mieli zrobiony. Tu od razu pokażę, mamy zrobiony tył. sto centymetrów szerokości robimy tej klatki. I ta sama zasada. Słupki, jak widzicie, skręcone do słupków idzie. Tylnia ściana, właśnie przednia ściana. To już powtarzam za każdym razem, ale nie każdy ogląda moje filmy cały czas, więc też może tego nie wiedzieć. Dalej. No to już stawiamy te boczki, teraz przytrzymam, żeby to nam nie poleciało. Musimy postawić właśnie w ten sposób na bokach, O. No i będziemy, już mam docięte deski, pięćdziesiąt centymetrów w środku, na zewnątrz klatka będzie miała sześćdziesiąt centymetrów. To wystarczająca szerokość yy, dla królików. A może przejdę z tej strony. O. Mam docięte już też pięćdziesiąt centymetrów wysokości, tyle co ze ściany, żeby tu już nie kombinować. I będziemy je tak samo przykręcać do słupków. Już mamy ścianę jedną zrobioną. No i teraz będziemy oczywiście dawać z drugiej strony ściankę. Przekręcamy, jak widzieliście, klatkę na drugi bok i będziemy tak stanę, będzie lepiej może widać, co tu robimy. No jak już mamy ściany, to będziemy przekręcać klatkę do góry nogami. No i włożymy piątki. Uciąłem takie listewki właśnie pięć centymetrów szerokości i one będą tutaj pod podłogę. Dokręcimy je do ścian. No one będą, tak jak powiedziałem, trzymają podłogę, którą będziemy właśnie do tych piątek przykręcać. Przykręcamy to do ścian. Daje wkręty pięć centymetrów. Dosyć grube, tu trzy centymetry będzie nam w ścianę wchodziło, także wydaje mi się, że to będzie dosyć solidnie się trzymało. Dobra, jak mamy to przykręcone, to musimy teraz klateczkę postawić na nogi normalnie już. No i tak jak teraz będzie widać właśnie, co ja tu robiłem. Listwy, jak widzicie, wystają. Na nie będziemy opierać teraz podłogę. I do tych listów oczywiście tą podłogę przykręcać. No i dopasowaliśmy już podłogę. Przykręcamy ją. No i zostałby nam tutaj, jak widzicie, dach i drzwiczki. Dach będę musiał zrobić troszeczkę inaczej, dlatego że muszę zrobić go otwieranego od tyłu. Więc najpierw zrobimy rameczkę, a do tej rameczki będziemy przykręcać dach. No i składamy tą ramkę, o której mówiłem. Już ją wyciąłem, tylko tyle kwestia skręcenia jej. Normalnie wkrętami będziemy łapać do, tutaj do kantów.
I tak z czterech stron dookoła. Ramkę już wstawiłem tutaj. Jak widzicie, uniosłem ją troszeczkę, przykręciłem na stałe sobie do klatki, dlatego że musimy na to położyć dach. A chcę, żeby to w środku się działo i żeby było w środku przykręcone, dlatego żeby nam się to przypadkiem gdzieś nie skosiło, bo nam po prostu nie wejdzie później do środka. Także, także wolałem to sobie włożyć już na stałe. Teraz sobie deski ułożymy, jak widzicie, na tej rameczce. <clears throat> Przykręcimy do rameczki i rameczkę odkręcimy i dach wtedy oprze się właśnie już na, na tych deskach i będzie swobodnie leżał. Zawiasów nie będę żadnych dawał, dlatego że tam jest ta ramka, ta ramka będzie się trzymała po prostu w środku. Ten dach będzie w środku się przy tej ramce trzymał, także nie ma takiej potrzeby. Chodzi o to, że będziemy ją po prostu zdejmować, yy, ten dach, tą całą klapkę właśnie do czyszczenia, do wyjmowania króliczków. Będzie po prostu wygodniej. No i dokręcamy już ostatnie deski do tej rameczki. Ja myślę, że już tutaj byśmy ten dach mieli zakończony. Dobra, no i co? Teraz trzeba odkręcić wkręty, te, które są tu w środku. Nie wiem, czy to będzie widać, bo tą ramkę trzeba będzie opuścić. Jak odkręcimy, to ta ramka nam ładnie opadnie na dół. O, tak to właśnie miało wyglądać. Jak mówiłem, taka rameczka i dach się całkowicie zdejmuje, dobrze się wkłada. No i zostały nam drzwiczki teraz, które będziemy składać. Tak samo składamy jak ramkę pod ten dach. No i teraz będziemy już docinać siatkę. Siatkę mam dziewiętnaście na dziewiętnaście, jeden milimetr grubości. Wydaje mi się, że też wystarczająca siatka, zresztą króliczki nie będą się dobierać do niej, do jej przecinania, także kiedyś miałem u siebie, bo też miałem króliczki, miałem jeszcze cieńszą i też się nic nie działo, także bez problemu. No, siatkę mamy dociętą, dopasowaną. No i będziemy teraz takimi blaszkami dokręcać. W kilku miejscach się złapie, żeby zobaczymy, czy może wystarczą, a może nie, bo tam też widzę, że może jak się naciągnie, to będzie to się sztywnie troszeczkę trzymało. No i teraz zawiasy będziemy mocować.
Dobra, mamy przekręcone drzwiczki, także idziemy przymierzyć je do klatki. Zobaczymy, jak nam to będzie. O, dobrze będzie. Szparka będzie akurat, nie musi być za duża. Także będziemy przykręcać je i będzie gotowe.